No hej, jeśli macie ochotę zobaczyć, jak, jaką niespodziankę zrobiłam dla Radka, jak go zaskoczyłam, to zapraszam Was do dalszego oglądania. Także kochani, teraz pokażę Wam fragment właśnie z tego dnia, yy, w którym Radek wrócił właśnie z tego wyjazdu. Pokażę Wam właśnie, co tam robiłam, bo tam parę klipów ponagrywałam. No i także ocencie, zobaczcie, co tam wymyśliłam dla niego. Jest yy, dwunasta dziesięć. Tak jak widzicie, o, i mruga mi cały czas ten piekarnik. Się coś spieprzyło, no ale mniejsza. Mam tutaj gazetę i wycinam z niej słowa i będę jakoś w formie takiego serca przyklejała właśnie takie słowa różne, że fascynujący, dwa temperamenty, miłość, jestem tu szczęśliwa, doceniam, nie odpuszczam i tak dalej. Tak sobie wymyśliłam to. I przy okazji sobie jem <laughs> Śnia- takie drugie śniadanie, także jak skończę, to Wam pokażę już gotowy efekt. No dobra, zmieniła mi się koncepcja. Zapakowałam prezent dla Radka właśnie w, <laughs> w papier taki, wiecie, yy, no rysunkowy. I powycinałam tutaj z gazet różne właśnie takie słówka i z obu stron po prostu poprzyklejałam. I dajcie znać, co myślicie. No, taki kreatywny pomysł. Chciałam Wam dograć po prostu do tego filmu z niespodzianką, już mi miga bateria. Co Radek po prostu myślał, jak zareagował właśnie na, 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 te, na te świeczki, na ten prezent, na to wszystko. Powiem Wam, że był mega zachwycony. Bardzo mu się podobało to takie właśnie opakowanie, które, które zrobiłam. Tak się mega ucieszył, że właśnie, że jakie słodkie, że jakie oryginalne, że dużo pracy w to włożyłam, także ucieszył się. Kupiłam mu też książkę właśnie Stephena Kinga, Jest krew, tak się nazywa, na prezent i, i właśnie słodkości tam, także cieszył się bardzo. Wypiliśmy sobie szampana. To Wam może teraz pokażę tą książkę.
Jak to wygląda, może ktoś będzie zainteresowany. To jest jakaś nowość właśnie Kinga, jakaś jedna z nowszych książek. Także obrócę Wam to, możecie sobie zobaczyć opis, dać stop klatkę i zobaczyć opis, czy Wam odpowiada. To właśnie taką książkę mu kupiłam. No i pokażę Wam tego szampanika, czy tam winko, czy jak zwał, tak zwał, które wybraliśmy. O, czekajcie, gdzie to, gdzie to jest? <laughs> Tak się, tak to wygląda. Polecam Wam serdecznie, bardziej taki wytrawny. Wytrawny alkohol to jest. Nie za słodki, nie za kwaśny, wiecie. Taki w sam raz na takie okazje. Także chciałam Wam to dograć, bo strasznie krótkie. Tam tylko urywki Wam ponagrywałam, także... Także tak, kochani. Słońce wyszło, dobry znak. Powiem Wam, że dzisiaj czuję się... Powiem Wam, że nagrywam to kilka dni później. Wow, ale jest prześwietlona. Kilka dni później, dlatego że po prostu miałam dużo do zrobienia. Gorszy, gorsze, gorzej się czułam i tak dalej, więc dzisiaj to dogrywam. Już w sumie wieczorem, bo jest dziewiętnasta. Także dajcie znać, co myślicie o takiej niespodziance dla Radka, o takich prezentach właśnie własnoręcznie robionych. Czy Wam się podobają, czy nie. No i co, ściskam Was ciepło. Zapraszam do następnego mojego filmu. Pa, pa!